Dostałam pytanie, skąd się bierze glukoza we krwi, jeżeli za długo ćwiczę? Skąd taki podwyższony kortyzol i skąd ta glukoza? Świetne pytanie, bo już na pewno wiecie, że jeżeli pojawia się w naszym organizmie kortyzol, to od razu podwyższa się poziom glukozy we krwi. I teraz jak to jest z treningami fizycznymi, z wysiłkiem fizycznym? No i teraz trzeba powiedzieć sobie wprost, że problemem są intensywne treningi, zbyt intensywny wysiłek fizyczny, który jest takim przetrenowaniem się, bo jeżeli sobie spacerujemy, jeżeli uprawiamy jogę, pilates, to jest to aktywność fizyczna, która wręcz wpływa w długiej perspektywie na obniżenie kortyzolu w naszym organizmie, a więc stabilizuje nam poziom glukozy. No bo co do zasady po wysiłku fizycznym poziom kortyzolu idzie nam w górę, natomiast po wysiłku fizycznym ten kortyzol powinien nam szybko spaść. No i teraz problemem są zbyt intensywne treningi, gdzie ten poziom kortyzolu utrzymuje się długo po tym treningu. No i jeżeli mamy długotrwały, intensywny wysiłek fizyczny bez okresów regeneracji, to może to prowadzić wręcz nawet do chronicznego podwyższenia kortyzolu. A podwyższony kortyzol chronicznie to są stany zapalne w naszym organizmie, to są problemy metaboliczne, insulinooporność. Jeśli masz problemy z insulinoopornością, chciałbyś dowiedzieć się o naturalnych sposobach, zrób dwie rzeczy. Napisz mi w komentarzu wyraz insulina i zaobserwuj mój pro-, mój profil, a wyślę Ci link do mojego bezpłatnego e-booka na temat insulinooporności, gdzie zebrałam w zasadzie wszystko to, o czym tutaj mówię na tym profilu, plus dodatkowe inne informacje bardzo potrzebne w tym, żeby w naturalny sposób radzić sobie z insulinoopornością i uzyskiwać wrażliwość metaboliczną na insulinę.